Gość poranka.
Dzień dobry, rozpoczynamy program Gość Poranka. Dzisiaj w moim studiu mam dwóch gości. Przyjemność gościć nauczyciela informatyki i przedsiębiorczości pierwszego LO imienia Zygmunta Krasińskiego, pana Stanisława Szulca. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
I ucznia klasy drugiej Radosława Kacprzaka na profilu matematyczno-informatycznym jesteś. Witam cię serdecznie. Panowie, spotkaliśmy się, aby porozmawiać o rajdzie rowerowym. Bardzo przyjemna sprawa, sezon rowerowy się zaczyna i postanowiliście panowie zorganizować rajd rowerowy.
Tak, u nas w szkole, czyli w Krasiniaku, mamy tak zwany klub rowerowy składający się z uczniów, części nauczycieli. Nie jest to taki zdyscyplinowany klub, ale często jak ktoś ma czas w weekendy, jeździmy. Jeździmy sobie w okolicach Ciechanowa, północnego Mazowsza i w momencie, znaczy od obchodów stulecia szkoły i 200. rocznicy naszego patrona szkoły, Zygmunta Krasińskiego, postanowiliśmy organizować rajdy szlakiem rodu Krasińskich. Ród Krasiński jest mocno związany tutaj z północnym Mazowszem i aby przybliżyć historię tego rodu i historię regionu, organizujemy rajd. Jest
Świetny pomysł, ponieważ z roweru najlepiej widać.
jasne.
Także jak się przedstawia trasa takiego właśnie rajdu? Może opowiemy pokrótce.
Wyjeżdżamy z naszego liceum, jedziemy w kierunku Opinogóry Górnej, gdzie tam mamy przystanek, mamy tam wspólne zdjęcie z całą grupą, trochę zwiedzamy. Następnie jedziemy w kierunku Lipy, gdzie jest dość stromy zjazd i podjazd pod górkę, prawdopodobnie tutaj w okolicy najwyższy. Następnie jedziemy w kierunku Szulmierza, tam mamy przystanek, ognisko.
I tu może pan profesor dalej trasę przedstawi.
To znaczy tutaj dzięki uprzejmości leśniczego z Szulmierza, pana Jałozy, mamy tam ognisko i przy pomocy Rady Rodziców jesteśmy w stanie zorganizować kiełbaski, napoje i taki relaks. Tam jest dość fajne miejsce, możemy tak się zrelaksować, odpocząć w podjeździe.
Po tym ciężkim podjeździe.
Tam jest również hodowla danieli, w związku z tym każdy coś tam dla siebie znajdzie.
Dużo przyrody dookoła. I każdy może wziąć udział w takim rajdzie, dołączyć się do panów i swoim rowerem.
Tak.
A jak rower przygotować właśnie, bo ten sprzęt też jest ważny.
Trzeba dobrze pamiętać, żeby zrobić przegląd przed wyjazdem. Trzeba sprawdzić wszystkie hamulce, czy przerzutka dobrze działa. Musimy również zabrać ze sobą jakiś sakwę lub plecak. Trzeba pamiętać o odpowiednim nawodnieniu organizmu, ponieważ sama woda nie zawsze wystarczy. Są również potrzebne różne środki, takie jak napoje izotoniczne, które nawadniają o wiele bardziej organizm.
No, pamiętajmy również jeszcze o jakimś przeciwdeszczowym ubiorze. Pogoda jest zawsze nieznana.
No właśnie, a oświetlenie, czy to będzie rajd później wieczorną porą się odbywał?
Rajd się zaczyna rano.
A, także oświetlenie tylko tak na wszelki zawsze wypadek, odblaski.
Nie, nie, my będziemy oczywiście, rowery muszą być w pełni sprawne. O godzinie 8:30 podjedzie na naszą prośbę policja. Policja zrobi przegląd naszych rowerów, swój przegląd, no i udzieli instruktażu, ponieważ zależy nam, żeby ten rajd zwrócił również uwagę, znaczy chcemy zwrócić uwagę, żeby bezpiecznie poruszać się na rowerze.
Swój przegląd jeszcze policji.
Ponieważ ostatnio widziałem szalony dla mnie obrazek, kiedy rodzic z maleńkim dzieckiem, który we dwójkę, jadąc na rowerze przez Tatarską, przejeżdżali na przejściu dla pieszych. To jest po prostu nie do pomyślenia. I chcemy również na to zwrócić uwagę, że musimy jeździć bezpiecznie na rowerach, ponieważ stwarzamy zagrożenie szczególnie dla siebie, ponieważ nigdy nie wygramy z samochodem. To jest tragedia.
Dołączamy się do tego, aby zawsze, zawsze pamiętać o bezpieczeństwie i przypomnijmy jeszcze raz, o kiedy rozpoczyna się rajd i kiedy trzeba się stawić pod liceum, żeby wziąć w nim udział.
Znaczy tak, lista już jest zamknięta, tak naprawdę.
A, lista jest już zamknięta.
Jest zamknięta. Jest około 100 uczestników plus absolwenci, których bardzo serdecznie zapraszamy. To są absolwenci, którzy brali udział 2 lata temu i rok temu i na pewno będzie ponad więcej nas jak 100. Jeśli ktoś jest chętny, oczywiście jest pełnoletni i bierze pełną odpowiedzialność za siebie, to również zapraszamy do tego rajdu. Jedziemy w pomarańczowych koszulkach. Jedziemy 5 czerwca. I tutaj prośba do wszystkich, żebyście nas jakby, uważali na nas. Jeśli zobaczycie dużą grupę rowerzystów, to bardzo proszę o ostrożność.
Trochę wolniej i dajmy trochę część ulicy oddajmy rowerzystom. Dziękuję serdecznie za dzisiejsze spotkanie. Czas naszej audycji dobiegł końca. Coś panowie chcieliby jeszcze dodać? Już wszystko. To fantastycznie. Dziękuję serdecznie. Moimi gośćmi był pan nauczyciel informatyki i przedsiębiorczości pierwszego LO imienia Zygmunta Krasińskiego Stanisław Szulc. Dziękuję.
Dziękuję ślicznie.
I uczeń klasy właśnie matematyczno-informatycznej Radosław Kasprzak. Dziękuję serdecznie i zapraszam państwa na kolejny program. Do usłyszenia.